Podbarwianie. Powiedzmy, że z tą szóstką sobie podziałam. No, niech będzie ta szóstka. Ja na co dzień używam podbarwiacza firmy Enamel, Ena Brown i ten Brown 1. Tutaj tego nie mamy, bo chłopaki opornie do tego podchodzą i Brown 1, bo masz Brown i Brown 2, no to ten Brown jaśniejszy. I wybrałem ten podbarwiacz dlatego, że on jest rzadki. Po prostu potrafi zapłynąć w każdą przestrzeń. Tutaj mamy z GC, z Essentii, standardowy taki, jaki dają, ale on nie jest taki rzadki. On jest dosyć gęsty. Czekajcie. On jest dosyć gęsty, jak będę chciał go rozprowadzić, to widzicie, klei się bardziej narzędzia niż tego, co ja bym chciał, czyli tych bruzd. Momento, bo tu mam coś poprzestawiane, dobra. I teraz tak, jak to podbarwianie powinno tak na dobrą sprawę wyglądać? Czekaj, tu sobie poprawimy, ok. Podbarwianie bruzd to nie jest wpychanie tego podbarwiacza wszędzie, gdzie się da, czyli w każde możliwe miejsce. To jest zaznaczenie tylko i wyłącznie pewnej trójwymiarowości, której pacjent tak na dobrą sprawę nie potrzebuje. To jest, no nie wiem, mocno estetyczna część pracy. Ja, jeżeli będę chciał podbarwić, no to podbarwię te bruzdy, w których najczęściej taki osad mógłby wystąpić, czyli bruzda od strony, ta bruzda skośna, powiedzmy zagłębienie tu, gdzie jest spotkanie tych wszystkich bruzd. O, widzicie jeszcze jakieś resztki tej masy. To może nie ten ząb będziemy podbarwiać, podbarwimy tą siódemkę w takim razie. I ostrym narzędziem ja do tego używam mikroopenerów. Przenoszę sobie kropelkę takiego podbarwiacza i wręcz w powietrzu, nie dociskając, staram się go rozprowadzić w miejscach, gdzie mógłby on wystąpić. I no, powiedzmy, że sobie wykorzystam tą porcję, którą tutaj założyłem. Powiększę wam to. U pacjenta troszkę sprawniej to idzie. Część osób mówi, że miesza na przykład podbarwiacz z systemem wiążącym, z jakimś primerem albo z czymś takim. Uwierzcie mi, że to nie jest dobre rozwiązanie, ponieważ wtedy ten podbarwiacz traci swój kolor, nawet jeżeli on jest brzydki brązowy, i robi się z tego taki kolor sików. W dużym uproszczeniu.
Słomkowy.
Słomkowy. O, ja już takie naleciałości ze wsi ze mnie wychodzą.
I co, ja bym z dwa brasze potrzebował. I teraz co, chcielibyście mieć taki ząb? Brzydki, nie? Do dupy strasznie.
Ktoś by go rozwiercił.
No, dlatego musimy się pozbyć tych nadmiarów. I najlepiej jest to zrobić brushem, takim gęstym, nie do kanałów, tylko takim stricte do... Tomek, masz może brusze gdzieś pod ręką? Bo tak to będę się tu bujał z tym. Taki bardziej włochaty, no. Im bardziej puchaty, tym lepszy. Bo musimy pozbyć się tych nadmiarów przede wszystkim. I gołym okiem, jak sobie spojrzę później na to podbarwienie, to może się wydawać, że praktycznie go nie będzie, ale w każdym powiększeniu, w każdym aparacie takie podbarwienie niestety... Dobra, niestety takie podbarwienie mocno widać. O, dobra. Wyciągnijmy tyle, ile się da.
Pędzelkiem to byłby zły pomysł.
A zaraz do tego dojdziemy, spokojnie.
Rozjedzie się?
Pędzelek akurat bez, bo widzisz, brush sobie nie daje rady wszędzie, nie? I tu dopiero z pomocą przychodzi nam pędzelek. Weźmy ten, skoro już jest taki rozczłapany. No znika, znika. I to naprawdę musi być bardzo subtelne. Jeżeli chcecie ten efekt trójwymiarowości, to nie musi tutaj być to nawalone tak jak, nie wiem, już różne rzeczy widziałem. I jeżeli w powiększeniu, o tu jest jeszcze za dużo, jak spojrzę na ten ząb tak bez jakiegoś powiększenia, no to wygląda to ok. Jakbyśmy sobie, o, to obniżyli, no to poza tym, że mamy taką poświatę lekką, wiesz co, może włączymy światło z tego. Gdzie tu jest? Przełączy się, no nie, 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 nie. Przełączy się, dajcie mi moment, bo ja też muszę zobaczyć, jak to wygląda. Co, przełączyło się?
Jeszcze nie. Co ty chcesz osiągnąć?
No chcę pokazać spod mikroskopu na przykład, nie? Dajcie nam moment.
To teraz się powinno przełączyć. To jest iPad.
O, dobra. To jest iPad nadal. Ale jak w takim większym świetle sobie na to spojrzę, to tylko w jakichś pojedynczych miejscach ten podbarwiacz jeszcze gdzieś mnie razi w oczy. No, myślę, że mógłbyś ten spolimeryzować. Jakbym wam ten ząb puścił Mhm. Dobra, dobra. Jakbym wam ten ząb puścił do oglądnięcia, no to stwierdzicie, że nie wygląda to tak źle. I teraz tak. W takim razie pozbądźmy się tej warstwy inhibicji tlenowej z... No nie ma tu warstwy inhibicji tlenowej, ale jest warstwa... Jest za to fajna warstwa materiału jeszcze silikonowego z tego bajta. Więc widzicie, on się wręcz przykleił do tego naszego kompozytu. Spróbuję się go pozbyć. Dasz mi pastę. Tylko sobie obroty ustawimy. I teraz tak, warto zwrócić na to uwagę, żeby jak już macie chłodzenie wodne odpalone, żeby tą pastę tak jakby omieść szczoteczką w każdej możliwej szczelinie. Czyli jeżeli pasta wam gdzieś zostanie nieroztarta, to znaczy, że tam nie doszło do spolerowania tej przestrzeni. Czasami trzeba mocniej nacisnąć szczoteczką, żeby gdzieś no po prostu dojść. Ja sobie wszędzie tam, gdzie mamy kompozyt, czyli tutaj na zewnątrz też usunę go. Musimy co? Aha, tymi chusteczkami, tak? Wymyśliliśmy kiedyś. Muszę się pozbyć teraz tej pasty. Wiesz co, a wyczyścisz mi, a ja sobie zmienię. Teraz tak, podziałamy sobie Soflexem chwilę. Ciężko, co?
Nie. Myślę, że całkiem, całkiem.
Taką mam porządną asystę. Tak jak mówiłem wcześniej, nasyp w stronę tego naszego wirtualnego sprayu i usuwamy nadmiary w obrębie drugiej klasy, tam gdzie mogą wystąpić. Ja z reguły robię to, brzydko powiem, na sucho, żeby nie robić niepotrzebnego pióropuszu z wody. Natomiast nikt wam nie zabroni stosować jakiegokolwiek chłodzenia. Asysta może dmuchać powietrze, myślę, że to nie jest żaden problem.
Dobra, myślę, że jeszcze tu sobie możemy coś zebrać. Dobra. I teraz tak. Do gry wchodzi gumka brownie.
Tego już nie zdmuchuję, tak?
Możesz zdmuchiwać, no. To się bardzo przyda. Gdzie brzegi preparacji sobie omiatam. Usuwam nadmiary materiału. No, sami widzicie, jest problem z tym włosem, który gdzieś mi tutaj z dywanu wszedł. Chwilę popracowałem tą gumką brownie i ona to fajnie usunęła. Dobra, teraz bierzemy sobie żółtą kendę. Wydaje mi się, że ten talerzyk, który jest w asortymencie, jest taki najbardziej optymalny, jeżeli chodzi o tworzenie tego pyłku. Ale nie mówię, że to ma być kenda. Może to być nawet soft, ten Diapolish czy twist z Kuraray. To są w sumie te same gumki. Chodzi o to tylko, żeby stworzyć taki proszek. I ta kenda też potrafi fajnie zapolerować przejście szkliwno, no szkliwa w materiał, czy materiału w szkliwo. Tyle proszku wystarczy i odpalamy sobie na sucho najdelikatniejszą szczoteczkę, jaka jest. Te większe szczoteczki są lepsze niż te małe. No ale widzicie już, że pomału zaczyna się błyszczeć, nie? Ale się błyszczy.
No.
I jakbyśmy do tego jeszcze dołożyli spray wodny, no to pozbylibyśmy się wszystkich tych resztek gumki, które gdzieś nam tam zostały. No co, chyba nieźle, nie? Kurde, fachura. Jeżeli czasami muszę gdzieś coś... Nie mamy tych złotych, czy mamy?
To złotych co?
Szczoteczek? Nie mamy. No dobra, jeżeli czasami muszę gdzieś coś zebrać, bo powiedzmy pacjent ma za wysoko w zgryzie i dotyczy to tylko i wyłącznie guzków i powiedzmy, że ten guzek tutaj podniebienny mi przeszkadza, więc go sobie spiłujemy.
Ok, czyli troszkę go zjechaliśmy, pacjentowi w zgryzie pasuje. To najczęściej nie trzeba robić powtórnej, jak się to nazywa? Nie trzeba robić powtórnego, całej procedury powtórnego polerowania, tylko wystarczy ta złota szczoteczka, ten Astrobrush. I uwierzcie mi, że ona jest w stanie to zrobić, natomiast my ewentualnie tutaj jeszcze sobie poprawimy z tą kendą. I nie musi być dużo tego proszku. Pamiętajcie, że jeżeli robicie to na sucho, to nie wolno za bardzo, znaczy nie wolno, wszystko wolno, ale nie powinniście za bardzo naciskać na ten ząb, ponieważ będziecie generować wysoką temperaturę. No i znowu taki proszek fajnie nam to wszystko zapolerował. Ekstra, nie? Nie no, spodziewałem się lepszego.